Rozmawiam teraz z panem Andrzejem Kozłowskim, dyrektorem Regionalnej Izby Gospodarczej. Właściwie już po dzisiejszym bankiecie i po całej gali. Jak pan ocenia dzisiejsze wydarzenie?
Myślę, że bardzo pozytywnie, uwzględniając sytuację, jaka obecnie jest no nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie, na świecie, czyli spowolnienie gospodarcze. Myślę, że ilość firm, która wzięła udział w programie, świadczy o tym, że lubelskie rozwija się dobrze. Firmy zostały nagrodzone, otrzymały, dwie z nich otrzymały najwyższe nagrody, statuetki. Jedna z nich otrzymała dwie nagrody, statuetkę w swojej kategorii oraz statuetkę za innowacyjność.
Jak dużo takich nowych pojawiło się w tym roku?
Co roku pojawia się od kilku do kilkunastu podmiotów, które wprowadzają coś nowego.
Pan Andrzej Sagan, jest pan laureatem tegorocznej gali. Proszę powiedzieć, jaką pan ma firmę, bo to firma otrzymuje nagrodę, tak?
Ja kieruję firmą pod nazwą Amar Spółka z o o, która znajduje się w kategorii firm średnich, czyli zatrudniamy w granicach stu osób, takie było zatrudnienie. Zajmujemy się branżą budowlaną, a, a dokładnie prowadzimy roboty z branży wodkan i, i drogowej. No, była i statuetka, i, i wyróżnienie trzecie bodajże, w międzyczasie statuetka, także e, były i lepsze, i, i takie średnie okresy działalności naszej firmy. Po prostu w każdej dziedzinie praktycznie notowaliśmy większy bądź mniejszy wzrost.
Przed nami pan Piotr Rakowski, firma Pol-Inowex. Proszę powiedzieć, czym się pan zajmuje w ogóle, co pan robi tutaj na dzisiaj na gali?
Firma Pol-Inowex zajmuje się demontażem, relokacją urządzeń przemysłowych, a mówiąc kolokwialnie, przenosimy fabryki z jednego kraju do drugiego. Mamy siedzibę w Lublinie, jesteśmy firmą lubelską, a ja dzisiaj jestem gościem na, na gali Wojewódzkiego Lidera Biznesu, ponieważ byliśmy, jesteśmy laureatem sprzed sześciu i siedmiu lat.
Pan Marcin Herda, otrzymał pan wyróżnienie. Za co?
No, wyróżnienie, tak, w kategorii y, małe przedsiębiorstwo do czterdziestu dziewięciu osób, tak, zatrudnienia.
Yy, czy to jest,
Z Lublina.
czy to jest pierwsza nagroda?
Nie, to już jest z kolei bodajże druga, drugie wyróżnienie. Wcześniejsze dostaliśmy bodajże w dwa tysiące dziesiątym roku, dwa tysiące dziewiątym, o ile pamiętam. No mamy, no, zbieramy trochę tych nagród, także.
Czym się zajmu- czym się zajmujecie?
Ojej, branża jest bardzo duża, przede wszystkim Zaopatrujemy przemysł ciężki. Duży nacisk kładziemy na, przede wszystkim na handel, ale również chcemy tutaj wejść w rynek produkcyjny. Zajmujemy się uszczelnieniami, armaturą, rynkiem narzędziowym.
Nazywam się Małgorzata Serhej, reprezentuję firmę Serhej z Łomas. Jesteśmy producentami okien, drzwi i peletu. I jesteśmy dzisiaj tutaj, tak? Po raz dziewiąty.
Otrzymaliście Państwo nagrodę jaką?
Dzisiaj otrzymaliśmy laur biznesu, lidera biznesu.
Za co się otrzymuje taką nagrodę?
Za, za zasady fair play działania firmy, tak? Za wiarygodność, jakość, dużo czynników na to się bierze.
Rozmawiam teraz z panią Grażyną Krużel. Dostała pani w tym roku nagrodę po raz kolejny, zresztą jak pani mówi. W tym roku za co?
No, tak jak zwykle. <laughs> Po prostu za działalność firmy, za sukcesy.
Jaka firma?
Firma, y, Agencja Zaopatrzenia Technicznego R E L.
Czym się Państwo zajmujecie?
Ym, Zajmujemy się techniką napędu i transmisją mocy w zakładach przemysłowych. Ym, Dystrybuujemy na rynku polskim elementy napędu typu łańcuchy, koła łańcuchowe, taśmy transportowe i wszelkie elementy, które służą do wewnętrznego transportu wewnątrz zakładów.
Przed Państwem teraz pan Krzysztof Kutarski, dyrektor Teatru Muzycznego. Odbywa się dzisiaj Gala Biznesu. Czy to pierwszy raz, bo być może nie wszyscy wiedzą, czy pierwszy raz w Teatrze Muzycznym?
Nie, jest to kolejny już raz. Myślę, że wszystkie gale, dziewięć gal było organizowanych w Teatrze Muzycznym, co nas bardzo cieszy, ponieważ oznacza to, że nasze usługi w zakresie wynajmu pomieszczeń oraz całej oprawy spotykają się z dużym uznaniem naszych klientów.
Czyli biznes docenia biznes.
Myślę, że tak, że biznes docenia podejście biznesowe, którego nie, raczej nie spodziewają się po instytucji kultury, ale moim przynajmniej mottem jest to, że prowadzenie instytucji kultury jest również rodzajem biznesu i warunkuje go, sukces w tym biznesie warunkują dokładnie te same reguły, to znaczy poszanowanie dla klienta oraz oferowanie to, towaru czy, czy usługi o najwyższej jakości.
Czyli kultura też może mieć dużo wspólnego z biznesem i na szczęście w pozytywnym świetle i z korzyścią dla kultury. Dla kultury? No chyba to wszystko w takim razie. Dziękuję. Rozmawiamy z panem Mirosławem Orłowskim. E, proszę pana, co pan robi tutaj na gali biznesu?
Robię tak jak wszyscy, świętuję laureatów, ludzi, którzy tworzą nasze województwo.
którzy należą do naszej Izby Gospodarczej, bo nasza Izba Gospodarcza zrzesza nie tylko branże, które budują, wynajdują, łączą, ale również branża to również turystyka. Ja mam przyjemność tą turystykę prowadzić już dwadzieścia osiem lat. Jestem dyrektorem Biura Turystycznego Juventur w Lublinie i należę do tej wspaniałej organizacji.
Marszałek Krzysztof Grabczuk, witam pana.
Dzień dobry, witam Państwa.
Proszę powiedzieć, co ma pan wspólnego z dzisiejszą galą biznesu.
O, bardzo dużo. Biznes jest mi bardzo bliski, ponieważ sam przez wiele lat prowadziłem działalność gospodarczą. Wiem, że jeśli chcemy osiągać sukcesy my jako województwo lubelskie, ale również jako Polska, to musimy budować bardzo silny trójkąt. Z jednej strony przedsiębiorcy, z drugiej strony ludzie nauki, a z trzeciej strony politycy. I jeśli uda nam się taki trójkąt zbudować, to rzeczywiście możemy mówić, że osiągniemy sukces. Dzisiaj mówię to z dumą, że dobrze wykorzystujemy fundusze europejskie. Ponad miliard złotych trafiło do lubelskich przedsiębiorców. Ponad sześć i pół tysiąca osób rozpoczęło prowadzenie działalności gospodarczej, wykorzystując fundusze europejskie, ale to za mało. W ciągu kilku tygodni otworzymy właśnie z myślą o przedsiębiorcach, nie tylko lotnisko w Świdniku, budujemy coraz lepsze drogi, by ludzie, którzy mają pieniądze, chcieli na terenie naszego województwa inwestować.
W jaki sposób odbywa się to dbanie o przedsiębiorców? Często przedsiębiorcy bardzo narzekają, że nie mogą normalnie działać, że prawo im utrudnia, że przepisy, że urzędy.
Mają w bardzo wielu wypadkach rację. Muszą ludzie, wszyscy ludzie, którzy pracują w administracji, w różnego rodzaju zrozumieć, że jeśli, powtórzę to raz jeszcze, jeśli chcemy osiągać sukces jako Polacy, jeśli chcemy osiągać sukces jako województwo lubelskie, musimy również zmieniać swoją mentalność. Musimy traktować przedsiębiorców jako partnerów, a nie jak wrogów, jako podmioty, a nie jak ewentualnych przestępców. Dotyczy to wszystkich e, ludzi, którzy pracują z przedsiębiorcami, administracji rządowej, samorządowej, urzędów skarbowych, sanepidu, inspekcji pracy, wszystkich instytucji. I to nie możemy mówić o przepisach, o złych przepisach. Czasami ten przepis może być w bardzo różny sposób interpretowany. Nam powinno zależeć na tym, żeby go w ten sposób interpretować, by powstawały nowe miejsca pracy.
W jaki sposób są dobierani kandydaci?
Program Wojewódzki Lider Biznesu ma charakter otwarty, jest organizowany na terenie województwa lubelskiego, natomiast samo zgłoszenie ma charakter dobrowolny. My
Czyli rozumiem, że firma sama się zgłasza?
Firmy same, same się zgłaszają. Oczywiście my przeprowadzamy wcześniej taką kampanię informacyjną polegającą na, to, na tym, że wysyłamy zaproszenia z folderami określającymi warunki uczestnictwa.
Jest to nagłaśniane medialnie, każda taka edycja jest nagłaśniana medialnie, natomiast sama decyzja i przystąpienie do programu ma charakter dobrowolny.
Czy, osoba, czy firma jednoosobowa może przystąpić do takiego konkursu?
Tak, mamy takie kategorie. Oczywiście w, warunkiem uczestnictwa jest funkcjonowanie i prowadzenie działalności na terenie województwa lubelskiego przez okres minimum dwóch lat. Oceny kandydatów dokonuje kapituła, w skład której wchodzą przedstawiciele instytucji skarbowych, Z U S, Inspekcji Pracy, instytucji finansowych, ubezpieczeniowych oraz przedstawiciele naszej izby. Program podzielony jest na dwa etapy. W trakcie pierwszego etapu dokonujemy oceny firm na podstawie złożonych ankiet i danych w ankietach i każdorazowo już po raz dziewiąty, po raz dziewiąty w sensie edycji, odwiedzamy każdą z, z firm, która uczestniczy w programie, po to, aby na miejscu zweryfikować, w jaki sposób firma funkcjonuje, jak jest zorganizowana, w jaki sposób jest zarządzana, żeby porozmawiać zarówno z kadrą zarządzającą, jak również osobami pracującymi na różnych szczeblach.
Czy trudno jest spełnić takie warunki firmie?
Sądząc po, po ilości podmiotów, biorąc uwagę proporcje jakby firm uczestniczących do chociażby nawet firm pojawiających się w różnego rodzaju rankingach organizowanych przez lokalne media, myślę, że, że kryteria są dosyć wysoko postawione. No, liderem może zostać firma, która rzeczywiście co roku odnotowuje dynamikę, a przynajmniej nie odnotowuje tych spadków. Firma, która wywiązuje się ze swoich zobowiązań, terminowo płaci pracownikom, terminowo płaci swoim dostawcom, która po prostu jest fair.
Czyli gala biznesu zdecydowanie dla najlepszych.
Tak, dokładnie. Jest to gala dla najlepszych, dla najlepszych przedsiębiorstw z terenu województwa lubelskiego. Cieszy nas fakt, że co roku możemy widzieć w tym gronie nowe firmy, nie tylko te, które, które uczestniczą kolejną edycję, ale również mamy takie podmioty, które dziewięć lat temu, osiem, siedem lat temu przystępowały do programu i wracają, używają naszego logo na swoich produktach, na swoich materiałach promocyjnych.
Czy warto, czy warto tutaj być na tej gali i otrzymać taką nagrodę?
No na pewno, bo jest to dowód uznania innych, którzy doceniają to, co robimy. Po prostu od dwudziestu trzech lat istnieje firma i yy, dzięki temu wiemy, że to, co robimy, również jest zauważane przez innych.
Czy te nagrody mają znaczenie dla laureatów? Jak one się później odbijają jakby na ich biznesowym życiu? Czy to jest tylko zabawa, czy to jest, czy ma jakąś inną wartość?
Ja myślę, że przede wszystkim jest to napęd i motywacja dla ludzi, dla ludzi, twórców tych firm, dla ludzi, którzy pracują w tych firmach.
Czym jest nagroda?
Nagroda no, jest Jest jak gdyby potwierdzeniem tym, że, że warto się starać, pracować dłużej niż inni, znalezienie się w gronie tych firm, które dzisiaj były, to, to też jest nagrodą.
To jest piękna rzecz, słuchajcie, zdobywać nagrody, otrzymywać, wtedy człowiek chce po prostu, wie dlaczego to robi, tak?
Jak pan ocenia tą nagrodę dla, z perspektywy czasu tą nagrodę dla swojej firmy?
Jest to, jest to znana i rozpoznawalna nagroda, wyróżnienie. Wojewódzki Lider Biznesu jest taką marką, którą firmuje, firmuje Regionalna Izba Gospodarcza w Lublinie. Wśród przedsiębiorców jest y, mm, bardzo popularna.
Znana, szanowana?
Tak, znana i szanowana.
Czy myśli pan, że te nagrody rozdawane dzisiaj na gali, czy one mają jakieś znaczenie dla przedsiębiorców?
Myślę, że tak, absolutnie tak. Coraz więcej jest tego typu spotkań. Po pierwsze, przedsiębiorcy się spotykają ze sobą, rozmawiają, a po drugie, oni zauważają, że ta ich ciężka praca, bo to nie jest lekka praca, zostaje zauważona. Ktoś im wręcza specjalne nagrody. Oni mogą się pochwalić i przed w swoim środowisku, ale również jest to czynnik motywujący i to wyjątkowo dla załogi i dla kierownictwa. To pokazuje, że oprócz środków finansowych musimy robić coś więcej. Silne firmy na świecie to nie tylko duży pieniądz, ale również ten czynnik społeczny.
Przez otrzymywanie takich nagród jak właśnie jak ten lider biznesu, firma staje się bardziej wiarygodna dla naszych klientów, kontrahentów i tak dalej. Logiczne jest to, że klient wybiera firmę, która, która ma ta, taki tytuł od firmy, która nie ma takich tytułów. <laughs>